To duże zaskoczenie, bo na wielkiej karuzeli nazwisk akurat Łukasz Tyszler nie był typowany jako potencjalny kandydat Platformy Obywatelskiej na prezydenta Szczecina. Tyszler jest radnym miejskim, w ostatnich wyborach zdobył ponad tysiąc głosów. Z wykształcenia jest lekarzem stomatologiem, prowadzi własną praktykę oraz pracuje na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym. Kandydatura jest zachwalana przez marszałka województwa i szefa partii w mieście Olgierda Geblewicza, który uważa kandydata P O za realną alternatywę dla obecnie urzędującego prezydenta Piotra Krzystka. Łukasz Tyszler w minionej kadencji zasłynął walką o odtajnienie umów zawieranych przez magistrat. Toczył także bój o to, by prezydent zrezygnował z pomysłu utworzenia galerii prezydentów miasta. Czy to wystarczy, by w dwa miesiące zbudować poparcie pozwalające chociaż na wejście do drugiej tury wyborów? To nie będzie łatwe zadanie. Wybory samorządowe już szesnastego listopada. Więcej informacji na temat nowego kandydata w poniedziałkowym wydaniu serwisu informacyjnego Telewizji Pomerania. Dotychczas swój start w wyścigu o fotel prezydencki potwierdzili Piotr Krzystek, Małgorzata Jacyna-Witt, Artur Szałabawka, Dawid Krystek oraz Stefan Oleszczuk.